Myślałem od pewnego czasu, czy przypadkiem Deeper tego nie zaproponuje. No i jest. To jest CHIRP Plus 3, czyli najnowsza echosonda i dodatkowo panel słoneczny do ładowania. Obejrzyjmy. Widzimy pudełko, w którym jest sonda, a druga część pod spodem. Również nakładka, którą możemy wymienić, to na wodzie dużo lepiej jest w złych warunkach atmosferycznych widoczne. No i tutaj mamy w drugim opakowaniu panel słoneczny 36 watów, szeroki, składający się z czterech części panel. Cały ten zestaw kosztuje tyle samo, co Deeper CHIRP Plus 3 sam. 1799 zł, więc w tej wersji panel słoneczny jest gratis, gratka na pewno. A link do zakupu tego limitowanego zestawu znajdziecie w opisie.